Namiot dla dzieci to nie tylko miejsce do zabawy, ale także przedmiot intensywnie rozwijający ich wyobraźnię, dający poczucie bezpieczeństwa i wzmagający aktywność fizyczną, zarówno w domu, jak i na dworze. Rozkładany domek materiałowy to super zabawa dla najmłodszych. Dwa namioty połączone ze sobą elastycznym tunelem zagwarantują świetną zabawę dla każdego małego odkrywcy. Namiot stożkowy otwierany jest z przodu i połączony tunelem z namiotem w kształcie kostki z trzema osobnymi wyjściami. Dzięki temu, posiadając kilka zestawów, można dowolnie konfigurować elementy i stworzyć niesamowity labirynt. Idealny pomysł na prezent.